No dobra, ale jak w ogóle zostać diagnostą? Jak zdobyć uprawnienia? Jaką drogę trzeba przebyć, żeby móc wykonywać badania techniczne pojazdów? No to tak, przede wszystkim jest kilka tak naprawdę ścieżek do wyboru, jak tym diagnostą zostać. Jedna taka najbardziej popularna, którą też ja odbyłem. Może nie do końca też ona będzie akceptowalna przez wszystkich, nie wiem jak to do końca powiedzieć, ale tak, jak to wygląda. Przede wszystkim na starcie trzeba być technikiem, więc wszystkie licea i zawodówki na starcie odpadają. Więc tak, ja osobiście byłem w technikum ekonomicznym i jestem technikiem rachunkowości i to już wystarczy jako pierwszy podpunkt do zaliczenia. Potem trzeba spełnić następny podpunkt, czyli odbyć dwuletnią jakąś praktykę na warsztacie, na stacji bądź w tego typu zakładzie. Ja tej praktyki miałem tak naprawdę z 6 lat. Po pierwsze jestem z wioski, gdzie od zawsze pracowałem w polu. Robiłem z maszynami, z traktorami, z kombajnami, z całą resztą. Potem pracowałem na warsztacie przez od 16 roku życia, najpierw od zamiatania podłogi, potem weekendowo, a potem już zacząłem robić powiedzmy na pełen etat. Potem, jeżeli masz już dwuletnią praktykę odbytą, masz tego technika, wiadomo, ten technik rachunkowości nie do końca tutaj się zgadza z tym wszystkim, powinien być technik motoryzacji, ja też za tym jestem, ale potem też powiem, jaka jest opcja, żeby zrobić tego technika nawet po liceum w miarę przystępnie i szybko. No to tak, mamy już odhaczonego technika, mamy odhaczoną praktykę, następnym celem jest zrobienie kursu na diagnostę. Jest kilka, jak nie kilkanaście miejsc w Polsce, gdzie taki kurs można odbyć. Ja swój robiłem w Domasławiu u Iwańca, tak się nazywa ta firma. Taki kurs kosztuje tam delikatnie ponad 2000 zł, trwa on 5-6 tygodni i po odbyciu takiego, on trwa weekendowo, czyli sobota, niedziela, tam siedzicie po 7-8 godzin, już teraz do końca nie pamiętam, ile tego było dokładnie, ale w każdym razie jest weekendowo. No i po odbyciu takiego kursu możecie się zapisać na egzamin. Egzamin odbywa się w jednej z placówce Transportowego Dozoru Technicznego. Jest to bodajże Wrocław, Poznań, Kraków i Warszawa. Ja osobiście tylko i wyłącznie zdawałem we Wrocławiu, bo jakoś nie chciało mi się jeździć. Ogólnie jak robiłem swoje uprawnienia, to ja też nie miałem w planach w ogóle pracować jako diagnosta, tylko po prostu robiłem sobie uprawnienia bardziej z nudów i z tego, że po prostu lubię robić egzaminy, lubię mieć jak najwięcej uprawnień. Z tego też punktu mam prawo jazdy A, B, C, E do B i pewnie na tym się nie skończy.
No to tak, zdajecie wtedy ten egzamin najpierw praktyczny w siedzibie Transportowego Dozoru Technicznego. Jest to jedna część podstawowa, którą musicie koniecznie zdać i potem macie 5 części dodatkowych, czyli tam są ADR-y, skierowane, auta z instalacją gazową, autobusy do setki. Tylko warunek jest taki, że jak nie zdacie podstawowej części, a zdacie wszystkie pozostałe 5 egzaminów, to nie macie zdane nic. Więc najważniejsze co jest, to musicie zdać podstawę. I w momencie jak zdacie podstawę, a na przykład nie zdacie, nie wiem, któryś z pozostałych 5 części, czyli drugiej, trzeciej, no to wtedy zapisujecie się ponownie na ten egzamin, ale zdajecie tylko i wyłącznie te dwa egzaminy z pozostałej piątki, których nie zdaliście. I znowu wracając, jeżeli zdacie wszystkie 5, ale nie zdacie podstawy, no to zapisując się na egzamin, znowu musicie zdawać wszystko łącznie z tą podstawą, którą już w teorii zdaliście. Po zdaniu takiego egzaminu teoretycznego musicie zapisać się na egzamin praktyczny. Egzamin praktyczny też odbywa się bodajże w 4 miejscach w Polsce, podobnie tak jak to było z podobnymi miastami, jak to było w teorii. Tylko nie są już to budynki Transportowego Dozoru Technicznego, tylko są to jakieś stacje, które mają podpisaną umowę z Transportowym Dozorem Technicznym. No i wtedy już przy inspektorze jesteście 1 na 1, macie auto na kanale, bądź autobus, bądź motocykl, no tu jest losowość, nie wiadomo co dostaniecie. I losujecie przed wejściem na stację pytania. Pytania mogą być każdego rodzaju. Ja osobiście wylosowałem auto z gazem, to było auto ze Stanów z przełożonymi drzwiami, gdzie tabliczka znamionowa nijak się miała do pojazdu, który stał na kanale. No i tam oczywiście oprócz tego pytania jest jeszcze dopytywanie przez inspektora. Mniej więcej trwa to około 20 minut. No i po zdaniu takiego egzaminu praktycznego możecie iść do starostwa i w starostwie ubiegać się o swoje uprawnienia. W sensie tam po prostu składacie wszystkie dokumenty niezbędne, o których mówiliśmy wcześniej, czyli papiery o praktyce, świadectwo z ukończenia szkoły, czy tam posiadanie technika, kurs diagnosty, no i to, że zdaliście wszystkie egzaminy. No i dopiero jak to wszystko złożycie, czekacie mniej więcej tydzień, dwa i otrzymujecie nadany numer przez starostę. O, ładny Ducati. Otrzymujecie nadany numer przez starostę i możecie zaczynać pracę na stacji diagnostycznej, tam stacji kontroli pojazdów. Jest też troszkę inna opcja, a mianowicie możecie tak naprawdę, jeżeli nie macie tego technika zrobionego, czy jesteście po liceum, istnieje coś takiego jak zdanie technika eksternistycznie, czyli w tym momencie szukacie swojego okręgowej komisji egzaminacyjnej i na podstawie dwuletniego stażu praktyki składacie tam wniosek o przystąpienie do egzaminu. Kosztuje on około 600 zł, odbywa się bodajże 2 razy w roku, czyli bodajże jeszcze raz styczeń i czerwiec.
No i składacie to do OKE. Oni wam wyznaczają termin na egzamin, wy idziecie po prostu na ten egzamin bez szkoły, bez niczego, na podstawie praktyki. No i jak zdacie tego technika, no to możecie dalej przystępować do reszty, której mówiłem. Jeżeli nie macie żadnej praktyki, no to w tym momencie, jeżeli jesteście po studiach inżynierskich, jeżeli jesteście po studiach inżynieryjskich, macie inżynier mechatroniki bądź tego typu pochodne, no to wtedy wystarczy wam tylko i wyłącznie półroczny staż, półroczna praktyka gdzieś na warsztacie i tak samo możecie wtedy przystępować do egzaminów i do odbierania uprawnień od starosty. Dróg jest ogólnie kilka, ale ta, którą podałem, jest taka najbardziej, wydaje mi się, sensowna, najbardziej popularna, najpowszechniejsza. Ogólnie pracy jako diagnosta jest od groma, naprawdę, jeszcze pamiętam 3 lata temu otwierałem sobie OLX Praca, czy po prostu Pracuj.pl, jeden z tych portali i miałem może jedno ogłoszenie, dwa u siebie na miasto, czyli na Wrocław, no duże miasto. A w tym momencie, jeżeli odpalicie sobie szukanie pracy na jakimś z tych portali, no to możecie sobie przewijać stronami, jest tego po prostu od groma. Prawda jest też taka, że dużo osób, które były diagnostami, to osoby starsze, po emeryturach, byli policjanci, byli wojskowi. I te osoby często odchodzą na emeryturę. Myślę, że to jest jeden z głównych powodów. Kolejnym powodem może być tak naprawdę, kurczę, nie wiem co. Raczej nie, Marcin, tego nie wrzucaj. Z czym się musi mierzyć diagnosta? No to tak, przede wszystkim dosyć częstą praktyką na stacji jest to, że przyjeżdża do ciebie klient, on już jest umówiony do warsztatu, więc żeby podbić, on już jutro jedzie do warsztatu, nieważne, że jest sobota, jutro jest niedziela, on jutro jest umówiony do warsztatu, on to wszystko naprawi, panie weź to tylko podbij, albo że on tu przyjechał tylko po pieczątkę. No dużo jest tego i naprawdę trzeba sobie jakoś z tym radzić. Dużo też jest osób, które bardzo się stresują badaniem, co uważam troszkę za niepotrzebne. Tak jak mówiłem wcześniej, no jest to pewnego rodzaju rzecz, której oddajemy nasze życie podczas prowadzenia, no i głupio by było, jakby przestały nam działać hamulce albo komuś innemu z użytkowników na drodze. Kolejną z takich rzeczy są osoby, które są odwiedzaczami, podróżnikami i jeżdżą od stacji do stacji, licząc, że gdzieś im tam auto przejdzie. Bardzo popularny ostatni temat przez kolegę z YouTube'a, światła symetryczne.
Przez nagłośnienie sprawy już wiem, że żadna stacja, może nie, że żadna, ale praktycznie żadna stacja we Wrocławiu tego nie chce podbić i światła muszą być koniecznie asymetryczne, co tam też z tym filmikiem nie do końca się zgadzam, bo na filmiku były pokazane światła symetryczne, czyli on, może nie, że on, ale światła były podniesione na linię odcięcia doświetlenia pobocza, a w tym momencie wystarczyłoby je obniżyć w dół i one nikogo nie oślepią, w sensie no jakby nie ma szansy to oślepić. W motocyklach po 15 roku te światła też są symetryczne, to by znaczyło, że każdy motocykl po 15 roku oślepia ludzi z naprzeciwka, no nie. Jeżeli odpowiednio dobrze się ustawi światła symetryczne, no to one nie mają prawa nikogo oślepić. Potem dziś wam tu pokażę na podstawie motocykla, bo chłopaki dzisiaj są motocyklami, jak to wygląda i jak to wygląda u nas na maszynie ustawienie czegoś takiego. Ale no, jeżeli światła symetryczne są obniżone do zwykłej dolnej granicy światłocienia w światłach asymetrycznych, no to one nie mają prawa nikogo oślepiać, bo świecą nam poniżej poziomu szyby z osoby z naprzeciwka. I jeżeli w tym aucie, które było pokazane na filmiku tym dosyć ostatnio popularnym, no to ta granica była podkręcona na korektorach, bo pewnie jak wiecie albo nie, to każde światło, nieważne czy to są lasery, czy to są LEDy, czy to są zwykłe halogeny, czy ksenony, da się regulować pod maską korektorami, które są przy lampach. I wystarczy je po prostu obniżyć, żeby świeciły poniżej poziomu szyby. Tam konkretne są wymagania, jak mają światła świecić, światła mijania, no ale ja wam tak będę mówił to bardzo, bardzo prosto, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi. No i w tym momencie, jeżeli w takim aucie nie może być świateł symetrycznych, a w motocyklach mogą być takie światła symetryczne, no to jakby zasada świecenia jest dosyć, dosyć podobna, tak? No one i tak nikogo nie mają prawa oślepić, ale to wam wszystko pokażę na przykładzie już na stacji u nas.